Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie bardzo zakupowo, także rozsiądźcie się wygodnie, bo pokażę Wam mnóstwo fajnych nowych rzeczy, które mam obecnie. No i moi drodzy, zacznę od butów. Mam tutaj, słuchajcie, dwie pary bucików marki Cosy Island. Jeżeli nie słyszeliście, to zaraz Wam wszystko tutaj opowiem, tak pokrótce o marce. Mam również torebkę marki Cosy Island, także wszystko za chwileczkę zobaczycie i zacznę tylko od tego, jeżeli jeszcze o tej marce nie było Wam dane usłyszeć. I moi drodzy, marka przy produkcji właśnie swoich kolekcji mocno stawia na odpowiednie wyprofilowanie obuwia, dobór również odpowiedniej wysokości obcasa, jeżeli decydujemy się na jakieś szpilki u nich, abyśmy my mogły wytrzymać w tych butach spokojnie, komfortowo, wygodnie przez wiele, wiele godzin. Czy to w biurze, czy to na imprezach okolicznościowych. Okazji do noszenia szpilek jest mnóstwo. No i właśnie tutaj kluczową zasadą marki Cosy Island jest wygoda, żeby nas nic nie obcierało, żeby nas nic nie uwierało, żeby właśnie przez czas noszenia ich obuwia nie było nam niewygodnie. Marka stawia naprawdę na klasykę, na elegancję, na modele, które pasują i do takich stylizacji codziennych, takich, wiecie, bardzo, bardzo na, na luzie, ale również do takich stylizacji wizytowych, sukienek, także naprawdę tutaj, wiecie, to dopasowanie e, obuwia spokojnie zależy od Was, bo ono jest bardzo, ale to bardzo podatne właśnie na te różne style, na te różne stylizacje, e, więc tak. No i dobrze, kochani, zacznę może od modelu Grace. E, na ten model zdecydowałam się dlatego, że przede mną naprawdę e, sporo fajnych takich okolicznościowych imprez, słuchajcie, komunia, e, wesele, więc e, będzie się troszeczkę w tym roku działo i uznałam, że ja po prostu e, na sto procent, na sto procent przepięknie wykorzystam właśnie ten model Grace w swoich stylizacjach. I spójrzcie, to są takie szpileczki. Co też bardzo ważne, moi drodzy, te buty absolutnie e, mają przystępną, fajną cenę, a wyglądają, jakbyśmy naprawdę nie wiadomo ile za nie zapłaciły. Są wykonane przepięknie, no i przede wszystkim właśnie wyglądają tak dość, e, dość drogo, dość luksusowo, e, co też jest dla marki Cosy Island bardzo istotne. No i spójrzcie, tutaj właśnie taki model za chwileczkę y, poprzymierzam dla Was właśnie do tej stylizacji, którą teraz mam i będziecie mogły zobaczyć, jak one się zachowują na nóżkach. Także to jest, słuchajcie, pierwszy model. Zdecydowałam się na obie pary w rozmiarze trzydzieści osiem i jak najbardziej obie na mnie przepięknie pasują. Tutaj, jak możecie zobaczyć, na wkładce sporo się dzieje i to jest właśnie to. To jest właśnie to, o czym mówię, czyli naprawdę dbałość o naszą wygodę, o naszą stopę, aby dobrze w tym bucie się układała i zachowywała. Do tego modelu dostałam również żelowe wkładki.
żeby ewentualnie właśnie, wiecie, jak się nóżka spoci, jak gdzieś tam potańcujemy, no to żeby nam w tym bucie nadal stabilnie po prostu, wiecie, leżała. Także takie żelowe wkładki są w zestawie. I drugie buty, na które się zdecydowałam, to model Cozy Palm i to jest, słuchajcie, taki mokasynek. Taki mokasynek, proszę bardzo. E, bardzo, bardzo delikatny, subtelny i tak jak mówię, to mogą być też takie buty, w które wskakujemy e, właśnie do biegania po mieście, do, e, w momencie, kiedy biegniecie do biura, czyli e, nie chcecie biec na obcasach, wskakujemy w takie i one też są bardzo, bardzo minimalistyczne, takie właśnie fajne, eleganckie, ale nie tylko, mogą również posłużyć nam do stylizacji takich mniej oficjalnych, no bo zobaczcie, to nie jest, to nie jest coś takiego, czego wiecie, nie zestawimy właśnie z różnymi typami naszego ubioru. Także tak się prezentują z bliska, moi drodzy. Także kochani, zaraz wskakujemy w te buty, mierzymy i tutaj, słuchajcie, w tym oto przepięknym woreczku przeciwkurzowym mam torebkę, w której zakochałam się absolutnie. Zobaczcie na to cudo. Czy wy to widzicie? Torebka ma również pasek, czyli możecie sobie ją nosić jako taką listonoszkę, bądź na jedno ramię i wewnątrz mamy taką ala kosmetyczkę, natomiast ja myślę, że to będzie fajna opcja używania tego na jakieś takie ważniejsze rzeczy. Pieniądze, portfel, etui na karty, telefon, żeby sobie wrzucić i wiecie, odpowiednio tutaj zamknąć. Także to mamy w zestawie, a może Wam tak pokażę, cała torebka, zobaczcie, o. Generalnie możecie tu powrzucać wszystko, co chcecie i mamy taki yy, zatrzask. Fajna, powiem Wam szczerze, że bardzo mi się podoba jednak w niej ta opcja noszenia jej w ręce zamiast na pasku, bo wygląda szalenie uroczo, więc tak kochani, link do torebki również zostawiam Wam na dole, a teraz nie gadamy, tylko wskakujemy w buty, żebyście mogły zobaczyć, jak się prezentują już na nodze. Dobra, moi drodzy, startuję stąd, żebyście mogły zobaczyć, jak w tych butach fajnie się chodzi. Zobaczcie, nic nie lata, nic się tutaj nam nie chybocze. Naprawdę są fajne, stabilne i przyznam Wam szczerze, że ja nie odczuwam, jakbym miała na sobie właśnie szpilki. To jest niesamowite. Jeszcze Was wezmę tak niżej. Proszę bardzo, moi drodzy. To są właśnie te szpileczki i naprawdę powiem Wam, że ja już czuję, iż mogę w nich spokojnie wytrzymać wiele, wiele godzin. Nic się tu nie będzie działo, nic mnie nie gniecie, nic mnie nie ociera. Ta gumeczka tutaj, no właśnie, jest to gumeczka, o, nie taki pasek, więc fajnie trzyma Wam stopę. Tutaj absolutnie nic nie lata, widzicie, no rewelacja. Także moi drodzy, to jest ta pierwsza para. A teraz wskakuję w mokasyny, żebyście mogli je również zobaczyć. I voilà! Spójrzcie, jak te mokasyny również świetnie pasują właśnie do tego typu spodni, do takich cygaretek.
I też one są dosłownie, słuchajcie, jak kapcie. Tak wygodne. Świetny jest ten materiał, bo on nie jest, wiecie, taki za gorący, taki parzący. Super. Moim zdaniem bardzo, bardzo też tak klasycznie wyglądają i wiecie, że ja uwielbiam taki styl. Uwielbiam taką klasykę, która, wiecie, sama się obroni, którą naprawdę wykorzystujemy na lata, bo to są buty na wiele sezonów właśnie z uwagi na ten swój minimalizm, tą swoją prostotę i te fasony, które tak naprawdę nie wychodzą z mody. Także moi drodzy, reasumując, jestem bardzo zadowolona z mojego zamówienia w marce Cosy Island. Oczywiście wszystkie linki znajdziecie na dole, tam będziecie mieli również mój kod zniżkowy i jeszcze pokażę Wam bliżej tę torebkę. No to jest, słuchajcie, cudo. Jak ja ją odpalę teraz wiosną, to myślę, że dopiero przy jesieni gdzieś tam może się z nią, słuchajcie, rozstanę, bo to będzie model przewygodny. Spójrzcie, wielkość jest idealna. Tutaj pomieszczę absolutnie wszystkie rzeczy, których ja potrzebuję, więc tak, akcesoria również w Cosy Island e, znajdziecie, także zachęcam Was. Wszystkie linki zostawiam e, na dole i lecimy sobie, moi drodzy, teraz z dalszą częścią zakupów. I przechodzimy sobie do kolejnych zakupów. Primark zostawimy sobie na koniec, bo tam jest w sumie najwięcej rzeczy dla mojego dziecka. E, a teraz ta mała torebka z Zary i tutaj mamy miszmasz, troszkę H and M-u i właśnie jedna rzecz z Zary. E, I powiem Wam szczerze, że no oczywiście chciałam zrobić większe zakupy dla siebie, wyszło jak zwykle, czyli większość rzeczy jest dla mojej córki, ale na Instagramie prosiłyście, żebym również je pokazała, więc już to robimy, już się tym zajmujemy. Słuchajcie, ja na tych zakupach chciałam postawić na klasyczne topy, body i dżinsy dla mnie, ale przyznam Wam szczerze, no niewiele znalazłam i e, mierzyłam bardzo fajne takie bluzeczki na długi rękaw i generalnie, wiecie, na wieszaku były boskie e, w Pull and Bear, ale jak ja je założyłam, w sensie ją, tą bluzkę na długi rękaw właśnie, no to powiem Wam szczerze, wszystko prześwitywało. I o tyle, wiecie, bo pod białą bluzkę cielisty stanik i okej, nie ma problemu, ale ja dosłownie widziałam spod tej bluzki kolor swojej skóry. Mówiłem, ludzie, z jakiego to jest w ogóle materiału, że to jest tak cienkie i tak prześwitujące, więc e, no uznałam nie. I w żadnym innym sklepie, słuchajcie, nie trafiłam na takie e, fajne właśnie bluzeczki. Będę musiała ewentualnie poszukać czegoś tutaj e, już online. No ale wiecie, no stacjonarnie, to, to się pomierzy i na spokojnie można pochodzić. I miałam ten czas, miałam ten dzień i myślałam, że uda mi się kupić wszystko to, co zaplanowałam. No niestety. Ale, moi drodzy, kupiłam bardzo fajną y, piżamkę, w zasadzie nie kupiłam, tylko był to y, też taki dodatkowy prezent dla mnie, jeśli chodzi o moje urodziny, y, więc E, tak, moi drodzy, bluzeczka to cena trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest seria Divided z H and M-u i bluzeczka prezentuje się tak. E, I teraz Wam zbliżę. Zobaczcie na ten wzór. Absolutnie przepiękny. E, także taka, proszę bardzo, ona będzie idealna na wiosnę, na lato, bo ma przegenialny, cieniutki materiał. I do niej, słuchajcie, dobrałam spodnie. I to są długie spodnie, ale tak jak mówię, ten materiał jest bardzo taki, taki lejący, taki cieniutki, genialny. I zobaczcie, no spodnie będą takie fajne, z, z luźną nogawką. Tutaj na górze są przeuroczo w ogóle wykończone. O, może tak Wam pokażę. I to jest również Divided. I spodnie, moi drodzy, to pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, taki jest ich koszt, więc szalenie jestem zadowolona z tej piżamki. Właśnie czegoś takiego mi było potrzeba. Już też pomalutku właśnie sobie organizuję na nowo moje piżamy, bo wiele mi się zużyło. Wiecie, takie bieliźniane rzeczy, piżamowe rzeczy to niestety, ale niszczą się bardzo szybko. Zara, moi drodzy, i spodnie dla mojej córki, osiem dziewięć lat, sto trzydzieści jeden centymetrów wzrostu, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt kosztowały. I to są takie dzwony. I słuchajcie, one są tutaj tak wąskie, więc mam nadzieję, że będą idealnie leżały, bo no niestety z córą mam taki problem, że wiele spodni jest na nią po prostu w pasie za szerokich. I zobaczcie, jakie one są szerokie, jakie one są genialne. Nie wiem, czy jeszcze nie będą za długie, ale słuchajcie, nie było nic pomiędzy, czyli był rozmiar albo sto dwadzieścia dwa, albo ten sto trzydzieści jeden. sto dwadzieścia dwa obawiałam się, że już mogą być, wiecie, za małe albo na styk, także wolałam wziąć te metr trzydzieści jeden i najwyżej, wiecie, poczekają sobie chwilkę, to też nie będzie problem. E, tutaj w H and M-ie dla, e, też mojej Nadi za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć wzięłam taką koszulkę w serce. No i właśnie, u mojej córki totalny deficyt, jeśli chodzi o koszulki, też mi tak powyrastała gwałtownie z nich, więc trzeba było to ogarnąć. I mam, słuchajcie, jedno body, aż jedno body sobie kupiłam, e, takie jak mi zależało, takie totalnie basicowe. Również H and M, e, również seria Divided. E, koszt, słuchajcie, to trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, ale dawno nie nagrywałam takich zakupów z siaty, takich, wiecie, e, super. E, I moi drodzy, bodziak w rozmiarze S, tutaj proszę bardzo przód, a tył bardziej taki na pleckach wycięty. Ja lubię takie dekolty, y, z tyłu. Mm, uważam, że to bardzo, bardzo ładnie, y, wygląda i przepięknie robi nam, y, właśnie te plecy, tą sylwetkę, y, więc super. Udało mi się kupić jedne, słuchajcie, spodnie w sklepie, o który w ogóle bym nawet nie podejrzewała, że ja tam spodnie kupię, bo bardzo w tym temacie jednak liczyłam na Zarę, no ale niestety w Zarze nic. E, spodnie, moi drodzy, są z Reserved, e, sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Na Instagramie, jak zrobiłam, wiecie, taką krótką przebitkę, znaczy taki krót, krótkie Insta story z tymi spodniami, że, że właśnie są świetne. Mm, poprosiłyście mnie o numer referencyjny, więc, e, tutaj też Wam go ewentualnie zbliżę. O, także możecie sobie zapauzować i spisać. E, I to są takie spodnie typu, e, Mom Slim.
E, mam slim, dość fajna taka wąska nogawka, e, więc przepięknie to wygląda i jest e, takie, wiecie, ala cygaretka, w sensie nie, nie, nie są takie za kostkę, tylko takie do kostki. E, I to jest taki przepiękny odcień. On tutaj wydaje się na taki mocno biały, ale powiem Wam szczerze, że z bliska on jest taki jakby troszkę przeplatany kremowym, a przynajmniej tutaj na przykład na kieszeniach, wiecie, tu gdzie ten materiał jest taki grubszy, tutaj na pasie, bardzo ładnie to moim zdaniem wygląda. No i e, absolutnie, wiecie, przepięknie też robią nam figurę te spodnie, e, są z wysokim stanem, e, genialne i ten materiał w ogóle jest tak porządny, tak sztywny, fajny jeans, ale nie taki, wiecie, sztywny, że aż się źle w nim chodzi, tylko no taki gruby, taki mięsisty, o, może tak powinnam była powiedzieć. Także, moi drodzy, jedne chociaż spodnie, więc bardzo się cieszę, że były właśnie w sklepie Reserved. I przechodzimy sobie do naszego Primareczka, Primaniego, proszę bardzo. I tutaj też króluje moje dziecko. Jeżeli chodzi o Primark, moi drodzy, jeżeli macie go gdzieś tam e, niedaleko siebie, to po prostu biegnijcie po koszulki dla dzieci. Ja bardzo często z tej serii widzę e, koszulki e, właśnie w lumpeksach. Przyznam Wam szczerze, że będąc właśnie w tym centrum handlowym Magnolia we Wrocławiu, ja z reguły ten Primark omijałam, dlatego że jak weszłam kilka razy na przykład w Warszawie do niego, no to patrzyłam na te ceny, dla, wiecie, te produkty dla kobiet i no mówię, nie, no to jest jakiś absurd. Pamiętam też w Warszawie kupiłam jakąś tam piżamę sobie, to dosłownie ona się rozwaliła po kilku praniach i mówię, no nie, co to w ogóle jest za jakość? To nie jest ten Primark, który ja pamiętam z dawnych lat, po prostu z Niemiec, to nie jest to. Natomiast jeśli chodzi o koszulki dla dzieci, moi drodzy, dziewięć złotych. Uwaga, dziewięć złotych za koszulkę. A uważam, że jakość jest o wiele fajniejsza akurat w tym przypadku niż takie właśnie zwykłe koszulki dla dzieci w Pepco. Ceny między sobą czasami się różnią, ale wiecie, są koszulki za dziewięć złotych, za trzynaście, za jedenaście. To tutaj, wiecie, te, te regały są takie rozbudowane, ale no mimo wszystko od dziewięciu złotych, słuchajcie, koszt koszulek. I wzięłam mojej córce, proszę bardzo, taką oto w kropeczki. I ona akurat, widzę, kosztowała jedenaście. Za trzynaście złotych taką białą prążkowaną. I ja uważam, że to są fajne koszulki. E, też jeżeli coś się fajnego, ważniejszego w szkole na przykład dzieje, e, a wiecie, dziecko na przykład nie lubi takich sztywnych koszul, po prostu, wiecie, e, to tego typu prążkowane bluzeczki też pięknie się sprawdzają na to jakaś na przykład ładna taka kamizelka i, e, i mamy fajny, fajny taki elegancki strój. E, tak, to tamta prążkowana trzynaście. Tutaj, proszę bardzo, dziewięć złotych. Taka oto. No, dla dzieci, moi drodzy, moja córka uwielbia takie wzory, im kolorowiej, tym dla niej lepiej. Tutaj na wiosnę i ta kosztowała jedenaście. E, zobaczcie, wiosna, lato, no po prostu, także ona też na pewno oszaleje na jej punkcie. E, tutaj moja mama wynalazła dla niej taką z pantereczką, dziewięć złotych, a w zasadzie z panterkowym serduchem, o.
Tak to wygląda. I jeszcze, słuchajcie, taka fajna, ona już była droższa, dziewiętnaście, ale ze Stitchem. No więc uznałam, dobra. Chociaż moja córka jeszcze tak, wiecie, ona nie ma jakiegoś chysia na punkcie Stitcha, ale widziałam, że czasami gdzieś tam jej wzrok przykuwa ta postać bajkowa. No więc proszę bardzo, jest taka fajna, delikatna koszuleczka właśnie ze Stitchem. I co dalej, moi drodzy? Tutaj będą takie trzy drobnostki, które, wiecie, przydadzą mi się gdzieś tam pod kątem świąt wielkanocnych. Nie chcę mówić, o co chodzi, bo nie wiem, czy wasze dzieci to oglądają, ale myślę, że wszystkie mamy się zorientują, co mam na myśli. W każdym razie, wiecie, takie poszukiwania fajnych drobiazgów. O, może tak. Więc mam taką przytulankę. Jak wiecie, moja córka jest fanką, największą chyba na świecie po prostu pluszaków, więc uznałam, że takiego ślimaka, w ogóle żadnego ślimaka w swojej kolekcji nie ma. O, więc proszę bardzo, będzie taki pan ślimak. Do tego kula do kąpieli, iście właśnie wielkanocny, taki kurczaczek wykluwający się z jajeczka. Taki też zestaw, wiecie, to, to tak na razie po prostu, aha, ceny. Ślimak dziewiętnaście, to chyba siedem pięćdziesiąt, tak, siedem pięćdziesiąt ta kulka. I teraz tak, taki zestaw piętnaście złotych, tutaj mamy notes, mamy ołówki, mamy linijkę, mamy gumki do mazania i mamy temperówkę. Aha, i jeszcze takie karteczki małe, zobaczcie, w takim ala piórniczku, kosmetyczce. Moja córka bardzo lubi takie rzeczy, z reguły też na przykład do samochodu sobie to bierze i wiecie, gdzieś tam jedziemy, to ona robi sobie jakieś tam swoje zapiski, notatki. To to wiem, że, że na pewno trafi w jej gust. Sobie z racji tego, że szukałam tego, ale zawsze było w zestawie z czymś. A to są takie te gumki na nadgarstki, że jak wiecie, myjemy sobie buźkę, to nam się właśnie tutaj cała ręka nie zalewa, więc uznałam, że to jest super sprawa, to będzie naprawdę super rozwiązanie. Także proszę bardzo, w Primarku, bez żadnych już czepków dodatkowych, bez żadnych innych dziwnych rzeczy, tylko same właśnie te gumeczki, dziewięć złotych taki komplet. Były różne we wzorki i tak dalej, z jakimiś tam zwierzaczkami. Ja wzięłam zwykłe, klasyczne, takie wiecie, w jednym kolorze. No i wzięłam również kolczyki koła złote. Te, które mam, to też dostaję nieraz pytania o nie. E, one są z Rossmanna i mają, to, to już jest w ogóle moja druga para tych samych i mają już troszkę lat. E, zaraz, słuchajcie, zobaczymy. A tu jest jeszcze taka gumka zabezpieczająca. Dobra, już momencik. Zaraz zobaczymy, jak będą się miały te z Primarka w stosunku do tych. I wiecie co? E, są super, bo są gładziutkie. Kiedyś miałam z Primarka dwie pary, ale one miały jakieś takie tłoczenia, a ja lubię, jak są one właśnie, jeśli chodzi o te koła, to takie E, gładziutkie, bez niczego. No one są cieńsze, zobaczcie, te są takie troszkę, o, widzicie? Ale myślę, że będą super wielkościowo. No troszkę są większe, ale też nie za duże. O, może tak zrobimy, proszę bardzo, porównajcie sobie, także no teraz się przerzucę na te, bo te, tak jak mówię, już sporo tej złotej farbki się z nich jednak zmyło, więc trzeba wymienić, zdecydowanie trzeba wymienić. Koszt takich dwóch par kolczyków kółek to, moi drodzy, jedenaście złotych. Już się tutaj ogarnę do końca, proszę bardzo. I mamy jeszcze motylki do kąpieli, również takie, wiecie, a la kule w kształcie właśnie motylków i z jedenastu złotych cztery pięćdziesiąt były przy kasie. Są z brokatem, przepięknie pachną, już czuć przez opakowanie, więc też Nadia bardzo się ucieszy, ona lubi, jak wiecie, takie gadżety kąpielowe. Torba opróżniona, kochani, w ogóle fajne takie torby przy kasie z Primarka i to nie jest papier, tylko to jest taka, o, wiecie, wielokrotnego użytku, więc na pewno nam się przyda. My sporo rzeczy z domu przewozimy na przykład na działkę i wtedy takie torby to jest złoto. Ja też ostatnio na przykład zrobiłam porządek w zabawkach Nadii i, i odłożyłam właśnie całą taką wielką torbę mm, zabawek, które weźmiemy na działkę i tam zostaną jeszcze wykorzystane, a w domu były już zapomniane, wiecie, także no. E, dobrze, tyle. Wszystko, co chciałam Wam pokazać w dzisiejszym filmie, pokazałam. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że Wam się podobało. Pamiętajcie, pod filmem wszystkie linki do Cosy Island z moją zniżką, wszystko tam na Was czeka, więc korzystajcie, zaglądajcie. A ja co? Żegnam się z Wami. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie i za spędzony tutaj ze mną czas. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie.